Serdecznie w dzisiejszym programie obiecana rozmowa z panem prezesem Koneckiej Spółdzielni Mieszkaniowej, panem Tadeuszem Dworakiem. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam również serdecznie.
Na początek pytanie dotyczące informacji, jaka ukazała się w Gazecie Prawnej, która zorganizowała ranking za 2012 rok dotyczący spółdzielni mieszkaniowej w kilku kategoriach. I główną nagrodę, pierwsze miejsce w kategorii do 250 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej zdobyła właśnie Konecka Spółdzielnia Mieszkaniowa. Co, panie prezesie, zdecydowało o tak wysokim wyróżnieniu?
No to fakt, no muszę potwierdzić, że akurat oczywiście z satysfakcją, że udało się zdobyć taką nagrodę i to w grupie wielu spółdzielni na terenie, bo to z całego kraju był ranking robiony. Oczywiście podzielone zostały spółdzielnie na trzy grupy, do 250 tysięcy metrów kwadratowych, w której znaleźliśmy się my, od 250 do 500 tysięcy i powyżej 500 tysięcy. I w każdej kategorii oczywiście były przyznawane tak zwane Grand Prix. I no za rok ubiegły oczywiście nasza spółdzielnia dostąpiła tego zaszczytu, że właśnie uzyskała to pierwsze miejsce w skali kraju w swojej grupie. No myślę, że na to wpłynęło wiele. Oczywiście przede wszystkim wieloletnie tutaj już nasze działania w zakresie termorenowacji, dociepleń budynków. No, ostatnie 4, właściwie 5 lat to były intensywne wysiłki w zakresie tego, aby właśnie przeprowadzić tą pełną modernizację, włącznie z dociepleniem, z wykonaniem nowych elewacji, dociepleniem stropodachów, wymiany stolarki na klatkach schodowych, wejść do klatek schodowych. Także no, między innymi również tam jeszcze regulacje instalacji były w tym zakresie robione, także że to no, między innymi wpłynęło na to, że dostrzeżono nas. No, oczywiście nie tylko to, bo przede wszystkim patrzy się na wyniki finansowe na przestrzeni poszczególnych lat. No a jak widać, te wyniki były niezłe, czego dowodem są właśnie trzykrotnie pod rząd otrzymywane Uczestnictwo właśnie w gazetach biznesu i udział jako praktycznie jedynej spółdzielni z województwa świętokrzyskiego. Poza tym w roku ubiegłym, już jak gdyby finalizowana sprawa naszych dociepleń, to był właśnie to pierwsze miejsce. Najpierw był dyplom, który widoczny jest na ścianie. Również tam jest certyfikat renomowanych firm europejskich, który również spółdzielnia dostąpiła zaszczytu, że otrzymała go. Także no, wiele tutaj czynników wpłynęło na to. No a takim jak gdyby pierwszym etapem był dyplom, a pod koniec roku, to już był chyba październik, oczywiście nastąpiło podsumowanie tego, no i tak jak już wcześniej powiedziałem, znaleźliśmy się na pierwszym miejscu. No poza tym nie tylko docieplenia, bo cały szereg innych działań, które no podjęliśmy, przede wszystkim zostało pomiarowane w pełnym zakresie podstawowe czynniki, tak jak woda na przykład, którą no, mieliśmy problemy, bo ciągłe niedobory i tak dalej. W tej chwili mamy wodę w pełnym, prawie w 100% opomiarowaną, z odczytami radiowymi. Woda prawie że się bilansuje, niedobory się prawie wykluczyły, niewiele tego zostało, także że no, też tutaj myślę, że z korzyścią dla mieszkańców. Poza tym no, również w roku ubiegłym był kolejny ważny element, który no, w jakiś sposób zaważył, może nie bezpośrednio na tym, ale na przyznaniu tego certyfikatu, ale no, znaczący dla mieszkańców. Po dziesięcioletnim okresie eksploatacji zaszła konieczność wymiany podzielników ciepła. One 10 lat funkcjonowały, skończył się czas ich jak gdyby wytrzymałości, czyli tych baterii, które tam funkcjonowały, i zaszła taka konieczność, żeby to wymienić. Oczywiście stało się to. Wymienione są na podzielniki nowszej generacji, w tej chwili też również z odczytem radiowym. Nie potrzeba nikomu przeszkadzać, wchodzić do domu i tak dalej. No może w tym roku jeszcze tam gdzieniegdzie, ponieważ to był pierwszy rok odczytu, zaszła konieczność bezpośredniego, że tak powiem, sprawdzenia i wejścia do mieszkań. No ale na przyszłość możemy być tutaj już, że tak powiem, prawie pewni, że tego typu odczytów indywidualnych nie potrzeba będzie robić, tylko bezpośrednio odbywa się to drogą radiową i pozwala na nieprzeszkadzanie nikomu w domu, niebrudzenie i sprawniejsze, że tak powiem, przeprowadzenie funkcjonowania. No a to, że oszczędności na cieple przy okazji dociepleń powstały, to jest sprawa oczywista, chyba nie potrzeba nikomu tutaj tłumaczyć, bo o wodzie powiedziałem, że również tutaj na tej działce również wykazane zostały oszczędności i to dosyć znaczne.
W rozmowie z jedną z lokalnych gazet powiedział pan, że Konecka Spółdzielnia Mieszkaniowa wypracowuje zyski z wynajmu lokali użytkowych, telewizji kablowej, internetu. Jeśli tak, panie prezesie, to dlaczego podnoszone są czynsze, a nie obniżacie opłat za kablówkę i internet? Pytają nasi widzowie.
No oczywiście myślę, że każdy by chciał, żeby opłaty były jak najniższe i tą intencją również my się kierujemy, żeby po prostu opłaty wychodziły na poziomie kosztów, które, że tak powiem, są w danej chwili niezbędne, aby utrzymać w dobrym stanie zasoby. Oczywiście z tego tytułu osiągamy pewne dochody, z tytułu wynajmu lokali, przykładowo lokowania od pieniędzy na lokatach, odsetki, z tytułu działalności telewizji kablowej, internetu. To są oczywiste dochody i one wpływają właśnie na to, że przez to obniżamy opłaty eksploatacyjne, nie podnosimy. Że one są podnoszone w jakiś sposób, zresztą minimalnie w ostatnich latach, jak wiadomo, w ubiegłym roku w zasadzie tylko opłata eksploatacyjna o 11 groszy została podniesiona, ale dzięki tych czynnikom, które wymieniłem wcześniej, na przykład za ubiegły rok średnio oszczędziliśmy każdemu prawie 80 groszy z metra kwadratowego, to w przeliczeniu na 50-metrowe mieszkanie to jest około 40 zł miesięcznie, w przeliczeniu na rok razy 12 to jest 480 zł, łatwo sobie to policzyć. Dzięki tym właśnie działaniom dodatkowym. Gdyby tego nie było, to ta opłata o tą kwotę musiała być odpowiednio wyższa. No dlatego, tak jak powiedziałem, te dodatkowe działalności na pewno wpływają na obniżkę opłat i korzystają z tego głównie członkowie spółdzielni, bo oczywiście jeżeli ktoś nie jest członkiem spółdzielni, no to ponosi już pełne koszty, już nie korzysta z tych bonifikat.
Panie prezesie, czy to prawda, że zarząd spółdzielni składa się aż z trzech prezesów z wysokimi pensjami? Ile wynoszą wasze wynagrodzenia miesięczne?
Zarząd spółdzielni składa się z trzech prezesów, bo tak mówi statut i tak mówi ustawa. Oczywiście z funkcjonujących zawodowo, że tak powiem, jest tylko dwóch, bo jest tylko prezes i zastępca, natomiast trzeci jest członek zarządu społeczny spośród pracowników. Na pewno te pensje nie są zbyt wygórowane, tak jak tutaj niektórym się może wydawać, są nawet może, no trudno powiedzieć czy średniej, ale z tego co porównywaliśmy, co mówią lustratorzy, co mówią biegli i tak dalej, jesteśmy znacznie poniżej średnich innych spółdzielni w województwie świętokrzyskim, także że na pewno nie są wygórowane. No a że zarząd jest trzyosobowy, no to takie są wymogi statutowe. Z tym, że mówię, pracujących jest dwóch, jest prezes zarządu i zastępca prezesa, a trzeci członek zarządu jest społeczny.
Jeśli no, rzeczywiście no, nie ma pan obowiązku ujawniania wynagrodzeń swoich i zastępcy prezesa czy członka zarządu, bo nie jesteście państwo osobami publicznymi, ale może pan chyba powiedzieć, ile wynosi średnia płaca w spółdzielni?
Nie jesteśmy. No średnia płaca waha się w granicach około 2000, 2000 tam z groszami, no mniej więcej, no a w porównaniu minimalna jest w tej chwili już 1600.
Tak.
Także, że no, wynagrodzenia nie są. I tutaj jeszcze muszę podkreślić, że fundusz płac jest bardzo ściśle limitowany w spółdzielni, jest co roku określany oczywiście w planach pracy, no i bardzo rygorystycznie przestrzegany przez Radę Nadzorczą. Jest to jeden, że tak powiem, z koników chyba każdej Rady Nadzorczej, która kontroluje go i na przestrzeni tych lat, jak ja tu pracuję, a jest to już sporo, bo powyżej 25, nigdy nie został przekroczony.
Jaki jest skład Rady Nadzorczej? Znaczy, ile osób tam zasiada i kto jest szefem?
Rada Nadzorcza składa się z 11 osób, bo to też również określa statut. Oczywiście reprezentowana jest przez przedstawicieli wszystkich osiedli praktycznie, bo jest to podzielone na poszczególne grupy i reprezentacja tam jest zawarta z wszystkich osiedli, z całej naszej spółdzielni. Przewodniczącym jest pan Milczarek w tej chwili, jest zastępcą przewodniczącego pan Marańda i jeszcze w prezydium jest komisja rewizyjna, którą przewodniczy pan Pałosz. Jest Komisja Gospodarki Zasobami Mieszkaniowymi, której przewodniczy pan Grygiel z osiedla Polna, no i społeczno-wychowawcza, której przewodniczącym jest pan, uciekło mi nazwisko, <laughs>
No nie szkodzi. <laughs> Tak.
Gołacki.
Dobrze. I panie prezesie, na zakończenie pytanie, no bardzo takie może być no, dla pana zaskakujące czy nieprzyjemne, ale oto niestety męczą nas na forach internauci, żeby spytać, więc zapytam, czy to prawda, panie prezesie, że w ostatnim okresie otrzymał pan premię w wysokości aż 30 tysięcy złotych? Jakie przepisy określają wysokość premii dla zarządu i kto je przyznaje?
Może byłoby mi przyjemniej, gdybym faktycznie tą premię otrzymał. <laughs> Niemniej jednak w warunkach spółdzielczych w takich wysokościach nigdy premii nie było i sądzę, że chyba nie będzie. No, jeżeli chodzi o zasady wynagradzania zarządów w Koneckiej Spółdzielni Mieszkaniowej, są ściśle określone. Jest regulamin, są zasady wynagradzania, które określają pensję, płacę zasadniczą i premię miesięczną do 20% w oparciu, znaczy w stosunku do tej premii zasadniczej. Także te 30 tysięcy jakby tak jeszcze na 20 podzielił, może by ta premia pokryła. <laughs> A nie 30 tysięcy, no to jest nie ta skala i nie do właściwie pomyślenia w ogóle w warunkach spółdzielczych, żeby ktokolwiek tego typu premię otrzymał.
Tak, bo ona jest obliczana chyba od wynagrodzenia zasadniczego procentowo.
Procentowo w układzie, pracownicy mają w układzie miesięcznym, a zarząd ma w układzie kwartalnym, no bo tak najczęściej się to przyjmuje, także że tego. I to jest, w przypadku zarządu pracownicy mają 15% premii, kierownicy 20% i zarząd ma również do 20% premii. Także, że tutaj oczywiście muszę przyznać, że no, w świetle tych osiągnięć Rada Nadzorcza nie obcięła nam premii, utrzymała premię regulaminową. To mogę potwierdzić. No ale to jest tylko 20% <laughs> w skali miesięcznej. To jest kwestia 1000, 1,5 tysiąca złotych, a nie. <laughs>
Tak. Proszę Państwa, to była rozmowa z prezesem Koneckiej Spółdzielni Mieszkaniowej, panem Tadeuszem Dworakiem. Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję Panu, panie prezesie, za rozmowę.
Dziękuję również.